Szpital? Proszę z wewnętrznym. Wewnętrzny, słucham. Tu Rajski, kapitan Rajski z M O. Czy mogę prosić do telefonu panią Weronikę Kantową? Ona leży w separatce. Już nie leży, proszę pana. Przed dwoma godzinami opuściła nasz szpital. Zapewne jest już w domu. Dziękuję, przepraszam. Rajski wykręcił nowy numer. To ty, Wero? Tomasz? Ledwie cię poznaję po głosie. Tak, to ja. Jak się czujesz? Co z dziećmi? Dziękuję, ze mną już dobrze, jeśli to słówko w ogóle pasuje do sytuacji. Krzysztof i Ania... Z Krzysztofem i Anią nie mogę dojść do porozumienia. Zachowują się jak po trzęsieniu ziemi. Odpowiadają monosylabami i jak z łaski. Pani Grams? Pani Grams jest jeszcze u nas. Dzieci tylko jej się trzymają. Mówiła mi, że mają do mnie żal o to, że puściłam Artura w podróż samego. Czy już coś wiecie? Nie rozumiem. Czy już ustaliliście coś konkretnego? Nie, jeszcze nie. Słuchaj, Wero, przepraszam, że nie mogę przyjść do ciebie osobiście, ale chciałbym wiedzieć dokładnie, kiedy byłaś u doktora leczącego Artura. Czy możesz to sobie przypomnieć? Nie muszę sobie przypominać. To było w zeszły czwartek. Poszłaś tam z zamiarem uwierzytelnienia zaświadczenia lekarskiego, które dał ci Artur, czy tak? Naturalnie. Dziwi cię to jeszcze? Nie, nie dziwi. I co? Zapytałaś lekarza, czy to on wystawił zaświadczenie? Tomaszu, ty znów zaczynasz ze mną rozmawiać w sposób nieprzyjemny. Jak mogłam pójść do lekarza i zapytać go wprost? Panie, czy to pańska pieczątka? Pański podpis? Za kogo ty mnie bierzesz, Tomaszu? Nie jestem naiwna. Powiem ci, jak było naprawdę. Użyłam podstępu. Wstydzę się, ale tak było rzeczywiście. Powiedziałam mianowicie, że przychodzę do niego po receptę na tabletki, które już się skończyły. A przy okazji chciałabym usłyszeć opinię o stanie zdrowia Artura. Co ci lekarz odpowiedział? Uspokoił mnie. Właściwie zbagatelizował sprawę. Z pani mężem, powiedział, medycyna nie będzie miała większych kłopotów. Proszę się nie zamartwiać. Kuracja i odpoczynek szybko postawią go na nogi. A jakich tabletek mężowi zabrakło? Tych kolorowych, takich podłużnych, powiedziałam. I dał ci receptę? Dał, czemu miał nie dać? Wykupiłaś lek w aptece? Ile było tych tabletek? Wykupiłam. Sześćdziesiąt sztuk. Mam je w domu. Nie mogłam przecież dać ich Arturowi. Rozumiesz chyba? Rozumiem. Czy mógłbym otrzymać te tabletki? Przyślę do ciebie kogoś, nie musisz się fatygować sama. Dobrze? Proszę bardzo. Ale nie gniewaj się. Zadziwiasz mnie, Tomaszu, coraz bardziej. Po co ci te tabletki? Do celów porównawczych. Wyłącznie. Bądź zdrowa, Wero. Pozdrów dzieci. Jeszcze raz przepraszam cię za tę rozmowę. Czuł się głupio. Piekł go wstyd. Okropny wstyd za podejrzenia wobec Wery Kantowej, jakie wzbudziły w nim nieszczęsne kapsułki korowasu. Rozmowa telefoniczna z Werą była jednakże dopiero wstępem do wydarzeń, które się miały rozegrać jeszcze tego piątkowego popołudnia, a które do reszty pozbawiły kapitana Rajskiego jakichkolwiek punktów oparcia w dopiero co rozpoczętym śledztwie.
Zanim jednak do tego doszło, Rajski postanowił odwiedzić Ewę Sochnacką. Między kartki notesu, z którym nigdy się nie rozstawał, włożył jej zdjęcie znalezione w mieszkaniu Andrzeja Kłosa i nie namyślając się długo, pospiesznie narzucił płaszcz. Sochnacka miała telefon, więc szybko ustalił jej adres. Dyżurnemu sekretariatu majora Rakowskiego zakomunikował, że wróci mniej więcej za dwie godziny. Przycisnął dużą gałkę wmontowaną w drzwi. Zadźwięczał dzwonek, a potem usłyszał. Proszę wejść, drzwi są otwarte. Ewa Sochnacka mieszkała w niewielkim pokoiku w tak zwanym samotniaku, zajmowanym przez osoby czekające na mieszkania spółdzielcze. Gdy wszedł do wnętrza, zobaczył jakby nie tę samą kobietę, którą znał z sekretariatu Artura Kanta. Leżała na wersalce, przykryta do połowy lekkim pledem, w karminowej nocnej koszuli ozdobionej koronkami, przewiązanej pod biustem wielką kokardą. Sochnacka miała na twarzy gorączkowe wypieki, pod pachą ściskała termometr. Obok, na maleńkim stoliku, stały jakieś pudełka z lekarstwami i szklanka napełniona do połowy herbatą. Kapitan Rajski, wycierając obuwie na słomiance już wewnątrz pokoju, zarejestrował to wszystko w myślach w ciągu kilku sekund. Pięknie pani wygląda, powiedział, wchodząc na środek pokoju. Czy mogę zdjąć płaszcz? Uwaga o wyglądzie Sochnackiej była szczera. Panna Ewa rzeczywiście wyglądała ponętnie i nikt nie dałby jej w tej chwili więcej niż trzydzieści lat, a była już po czterdziestce, o czym Rajski doskonale pamiętał. Proszę, za tamtą kotarą jest wieszak, a tam, wyciągnęła niedbale dłoń, stoi krzesło. Proszę je postawić tu bliżej i usiąść obok mnie. Poza tym dobry wieczór, bo chyba jeszcze nie zdążyliśmy sobie tego powiedzieć. Rajski odwrócił głowę w jej stronę. Och, pani daruje, w moim fachu człowiek coraz częściej zapomina o podstawowych formach grzecznościowych. Dobry wieczór. Przystawił krzesło do wersalki. Czy nie za blisko? Zapytała. Nałyka się pan mikrobów. Nie boję się mikrobów, ale widzę, że rozchorowała się pani na dobre. Czy to rezultat zdenerwowania po wybuchu prokuratora Woli? Proszę wybaczyć, że pytam. Nie szkodzi. Co tam Wola? Wykonała ręką nieokreślony ruch. Wola to uczniak niedorastający do pięt Arturowi Kantowi. Rozchorowałam się dopiero po usłyszeniu tej strasznej wiadomości i niech mi pan wierzy, żyję jak w hipnotycznym śnie. Nie mogę się obudzić. Nie mogę uwierzyć, że jest to okrutna, nieodwracalna prawda. Przykryła dłońmi oczy. Niestety, droga pani, niestety. A od kogo dowiedziała się pani o śmierci prokuratora Kanta? Od koleżanki z sekretariatu Woli. Przybiegła do mnie tego samego dnia, z taką nowiną. Ledwie zdążyłam wrócić od lekarza zakładowego, a ona jest już u mnie i krzyczy, że zamordowano Kanta. Myślałam, że sama padnę trupem. Prędzej spodziewałabym się mieszkania w spółdzielni, na które czekam już siedem lat. Rajskiego zaskoczyło to porównanie. Jednocześnie głęboko wciągnął nosem powietrze, spojrzał na szklankę i skonstatował, że panna Ewa jest wyraźnie pod wpływem alkoholu. W otoczeniu unosił się zapach koniaku. Nie powiem, aby to lekarstwo było skuteczne w pani chorobie, wskazał oczami szklankę. Zarumieniła się jeszcze bardziej.
Jedzie ode mnie, co? Niech jedzie. Pigułkami człowiek żalu nie utuli. Alkohol jest skuteczniejszy. Może się pan ze mną nie zgadzać, lecz ja wiem swoje. Już nigdy nie będę miała tak wspaniałego szefa. Nigdy. Rozumie pan? Jak długo ze sobą pracowaliście? Jedenaście lat. Można się w tym czasie zżyć, polubić. Jak pan sądzi? Można, niewątpliwie. Jedenaście lat to kawał czasu. Zrujnował sobie zdrowie. Nie dbał o nie. Wcale o siebie nie dbał. Dla niego ważna była sprawiedliwość, jakby nic ważniejszego na świecie nie istniało. A co jest, zdaniem pani, ważniejsze na świecie? Może nie ważniejsze, powiedzmy równorzędne. Na przykład miłość. Dziwi to pana? Stara panna ględzi o miłości. Dobre, co? Wcale mnie to nie dziwi. Uczucie nie jest przypisane wyłącznie młodzieniaszkom. Ładnie pan to powiedział. Więc niech pan wie. Kochałam Artura. Tak, kochałam go. Od lat. Lecz on nie wiedział o tym. Zapatrzony w swój szczęśliwy dom, żonę i dzieci, nie dostrzegał mnie jako kobiety. Byłam robotem. Dobrym, sprawnym, doskonałym robotem. Wszystko było na czas. Herbatka, materiały, przypomnienie o terminach. Kwiatki rosły w jego gabinecie jak w oranżerii. Kurze ścierałam drugi raz po sprzątaczce. Przypominałam o szaliku i parasolu. Pamiętałam o wszystkim. A on, wie pan, on nigdy nie pamiętał nawet o moich imieninach. Sięgnęła po szklankę i wypiła łyk. Może pan się skusi, co? Pogoda taka podła. Dziękuję. Dzisiaj mam jeszcze mnóstwo pracy. Może innym razem. Obserwował ją bacznie. Czemu właściwie zawdzięczam pańską niezapowiedzianą wizytę? Otarła wargi wierzchem dłoni. Sprawom, o których mówimy. Mojej miłości do Artura? Niezupełnie. Postaci Artura, wspomnieniom z nim związanym. Pani uczucie wzbudza we mnie najgłębszy szacunek. Proszę się nie uśmiechać. Tak jest w istocie. Lecz radbym usłyszeć od pani jeszcze coś. Co mianowicie? Wszystko, co przychodzi pani na myśl, a może mieć zdaniem pani jakikolwiek związek z jego tragiczną śmiercią. Na przykład, czy wie pani o tym, że Artur Kant przez dłuższy czas otrzymywał anonimy z pogróżkami? Coś podobnego. Pierwszy raz o tym słyszę. Otrzymywał jakieś anonimy? I ja miałabym o tym nie wiedzieć? W jaki sposób je otrzymywał? Pod adres prywatny. Sądziłem, że może jakąś inną drogą mogła się pani o nich dowiedzieć. Straszne! Jedenaście lat wspólnej pracy, wspólnego zaufania, a on nie uważał za wskazane powiedzieć mi o istnieniu czegoś takiego. No, w tym ma pan właściwie całego Artura. Zawsze zachowywał wobec mnie dystans. Proszę się temu nie dziwić. Ostatecznie... Ostatecznie byłam tylko jego sekretarką. Starą sekretarką, prawda? Pani Ewo, czy w ciągu ostatnich miesięcy nie zauważyła pani czegoś podejrzanego w otoczeniu Artura? Poza tym, że coraz bardziej zapadał na zdrowiu, nic. Czy sądzi pan, że leżąc tu na tym wyrku od trzech dni nie analizowałam tej sprawy? Próbowałam znaleźć choćby dla siebie samej odpowiedź na pytanie, komu mogłoby zależeć na śmierci tego szlachetnego człowieka. I co? I nic. Jedynym rezultatem moich medytacji zdaje się być to, że się rozpije. Czy znany jest pani ten charakter pisma? Widziała pani kiedyś podobnie adresowaną kopertę? Pokazał jej jeden z anonimowych listów.
Owszem, odparła po chwili. Charakter pisma wydaje mi się znajomy, ale nie, nie mam pojęcia, kto to mógł pisać. Bądź co bądź, w pracy spotykałam się z setkami, jeśli nie tysiącami charakterów pisma. Wątpię, abym mogła to zidentyfikować. A to zdjęcie, poznaje pani? Przecież to jestem ja. Skąd je pan wziął? Nigdy nie robiłam sobie takiego zdjęcia. Wykonał je pani wielbiciel. Były wielbiciel, poprawił się. Nie domyśla się pani? Nie. Może jakiś uliczny fotograf? Skądże, pomogę pani. Ten pan jest dość przystojny i czesze się z przedziałkiem po prawej stronie. A, ten rozwodnik Kłos, że też od razu na to nie wpadłam. Tylko jego stać na takie sposoby. Fotografować kogoś z ukrycia. Naprawdę nie zdawała sobie pani wówczas sprawy z tego, że jest fotografowana? Widzę to zdjęcie po raz pierwszy i stwierdzam, że nawet się sobie podobam. Czy może mi je pan sprezentować? Naturalnie, chociaż, wie pani, prawdę mówiąc, jest ono własnością pana Kłosa. Mógłby mieć uzasadnione pretensje. Czy z Kłosem łączyło panią coś bliższego? Coś bliższego? To znaczy co? Nie, nie spałam z nim, jeśli o to właśnie panu chodzi. I powiem szczerze, nie lubię go. Nigdy go nie lubiłam, chociaż nadskakiwał mi, nie przeczę. Wprawdzie jestem starą panną, lecz nie potrafię być nieuczciwa i dzielić uczucia. Kiedyś takie postępowanie podobno było nie tylko modne, lecz wręcz obowiązujące, jako pewien rodzaj konwenansu. Nigdy tego nie potrafiłam. Pozostałam wierna swoim uczuciom i pewnie dlatego jestem starą panną. Tylko bardzo pana proszę, niech się pani Kantowa nie dowie o treści naszej rozmowy. Ona ma już dość zmartwień. Zapewniam panią, że cała nasza rozmowa nie wyjdzie poza ścianę tego pokoju. Jeszcze jedno pytanie. Proszę mi krótko opowiedzieć, jak wyglądał ów wtorkowy ranek, kiedy Artur Kant przyszedł do pracy. Normalnie. Wszedł, pomogłam mu zdjąć płaszcz, bo padało wtedy okropnie. Czuł się źle, podobno zasłabł na schodach. Zdjął marynarkę. Robił to zawsze, to znaczy od tygodni, twierdząc, że jest mu duszno. Następnie poszedł do panów, do prokuratora Woli, u którego przecież i pan siedział od dawna. Aha, przedtem podałam mu herbatę. Wypił pospiesznie, zażywając, zdaje się, jakieś tabletki. W kilka chwil później przyszła pani Kantowa. Chwileczkę. Zanim ona przyszła, musiałam wyjść na chwilę z sekretariatu. No, rozumie pan, do toalety. Kiedy wróciłam, z gabinetu Artura wychodził Wola. Trochę mnie to zdziwiło, bo przecież Artur poszedł właśnie do niego. Ponieważ jednak obydwaj mieli zwyczaj składania sobie wizyt, niezależnie od tego, czy ktoś był w gabinecie, czy nie, nie przywiązałam do tego faktu żadnego znaczenia. A obecnie? Czy obecnie przywiązuje pani do tego jakieś znaczenie? Nie, skądże. Wola trzymał w ręce jakiś papierek, chyba urzędowy. Ulotnił się w ciągu sekundy. Zaraz potem nadeszła pani Kantowa. Postanowiła czekać na męża w jego gabinecie. Puściłam ją tam. Znów ta Wera, pomyślał kapitan, pomyślał kapitan Rajski. Czemu u licha pojawia się ona zawsze w najmniej pożądanych momentach?
Przepraszam, jeszcze o czymś zapomniałam. Położyłam na biurko Artura Kanta bilet kolejowy pierwszej klasy, o który prosił mnie w sobotę. To wszystko. Potem on przyszedł, porozmawiał z żoną, ona wyszła, no i rozpoczęło się normalne urzędowanie. Dziękuję pani. Przepraszam za najście. Życzę pani szybkiego powrotu do rzeczywistości. Chyba do zdrowia. Czy to nie to samo? Dziękuję panu. Do widzenia.